Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj witam Was w wideo kucharniczym. Będę kucharzyć, a raczej robić bardzo proste przepisy z TikToka. TikTok, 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 TikTok oferuje nam y, wielką gamę przepisów i niektóre poszły wiralem przez internet i właśnie takie dwa, może nawet trzy zobaczę od y, stopnia chęci y, wypróbuję. A pierwszy będzie taki przepis bardziej deserowy. W sumie dwa pierwsze są deserowe, a mianowicie w sumie trzy. Hmm, y, kawulina ubijana. Kawa pianka. Słuchajcie, poszło na y, TikToku wideo, gdzie ubija się kawę i zrobię to, bo jest niby proste i podobno smaczne. Ale chyba czasochłonne, bo jednak ubijanie. Ja nie lubię siedzieć w kuchni, ale dla Was spędzę ten czas przy kawulinie. Ten dziwny kąt kamery pokazuje nam, jak wykonać kawę. Będziemy potrzebować naczynie do miksowania. W moim przypadku jest ono takiego dziwnego kształtu, nie wiadomo, czy się sprawdzi. Następnie kawa rozpuszczalna, musi być rozpuszczalna, ta jest z naszej starej, dobrej Biedrony. Oraz cukier, biała śmierć. Będziemy się truć. Dwie łyżki stołowe kawy. Dwie łyżki stołowe śmierci. Słuchajcie, usiadłam na blacie, żeby bardzo dobrze Wam opisać kolejny krok, bo chciałam, żebyście też widzieli mnie. A mianowicie będziemy teraz dodawać dwie łyżki stołowe wrzątku, po czym to wszystko miksujemy. Stwierdzam, że zmiany kamery nie są dobre dla filmu, nawet głowy nie widać. O. Także musicie się przyzwyczaić do zmianów kątów. Zmianów kątów. Dwie łyżki stołowe, dobra, wrzątku. Jeden. Dwa, dobra. Mocne, dobra. To chyba już, patrzcie, ubiło się, jest piana, nie spada, więc kolejny punkt będzie trochę oszukany, a raczej będzie po prostu y, nie taki jak trzeba, ponieważ y, nie mam lodu. Do tego haka przepisu potrzebny jest lód, ale lód nie jest też taki dobry na gardło, jest okres przeziębień, więc po prostu użyjemy zimnego mleka. Właśnie, kolejny punkt, mleko, jest niezbędne mleko, zapomnieliśmy o mleku. Y, mleko zimne, najlepiej z lodem. W oryginalnym przepisie no, do naszej jakże instagramowej szklanki będziemy dodawać lód. My nie mamy lodu, więc przepis jest no, nie do końca y, dokładny, natomiast mamy zimne, schłodzone mleko, więc pamiętajcie, najpierw lód, potem mleko, w tym przypadku bez.
I na to, o, patrzcie, kawa. Mm. I na to dodajemy kawi puch. Ojej, dobra, nie, nieważne. Ugh. Dobra, słuchajcie, moment prawdy. Wygląda tak. Na pewno jakby była ładniejsza szklanka, byłby efekt bardziej gościelniczy dla gości. Teraz jest to efekt sam w domu, nikt nie patrzy, ale na filmikach oni mieszają wszystko razem, więc ja też wymieszam, żeby jeszcze zmieszać te, te resztki z łyżki. Uuu. W dziwny sposób ta piana nie chce, nie chce się rozmieszywać. Może nie powinna, ale wtedy jak to pić? Czekaj, aż muszę, nie. Mm, kawał piany się wziął, ale tam, gdzie jest mleko, gdzie to jest połączone z mlekiem, jest naprawdę dobre, słuchajcie. To by się przydało zmiksować. Nie, nie wiem, czy to jest, chyba nie, ale... Mm. O, odłączyłam z kontaktu. Okej. W sumie to było do przewidzenia. Dobra, czekajcie, siostra niech nie widzi. Jest okej, to tylko woda z mlekiem. Mleko w sumie z kawą. No widzicie, już jest y, dobrze, trochę mi się ręka trzęsie, ale... Y, <laughs> mam nadzieję, że wszystko wytarte. To słuchajcie, ale dalej mnie kusi ta metoda, więc po prostu przeleję do tego, ale się trzęsę, poczekajcie, przeleję po prostu tu i zmiksuję. Przy okazji powiem Wam, że ja nie mam doświadczenia w kuchni i to też nie mam doświadczenia ani dobrego, ani złego, dlatego mniej więcej wiedziałam, że takie rzeczy mogą się wydarzyć, ale wiecie, jak człowiek nie spróbuje, to nie wie. Teraz już wiem, dobra, mam tu bezpieczniejsze naczynie. Mm. O! Słuchajcie, zupełnie inna konsystencja, inna tekstura. Z tamtą pianą było właśnie takie zbita pianka, takie co, to było coś tak, no inne. A to nie wiem, czy widzicie, ale tutaj zrobiły się bąbelki. Jest to takie, nie wiem, przebełtana kawa taka. To jest przepyszne, jak deser. Bardzo polecam. O, mam więcej.
Wiecie, leci znowu. Powiem szczerze, że trochę mnie zestresowała sytuacja z ostatniego przepisu. Dodatkowo jeszcze, nie wiem czy widać, ale też się ufajdałam. Yy, I dlatego wykonam tylko jeszcze jedno, na uspokojenie jeden przepis. Już tego trzeciego nie chcę nawet, bo on też, też jest z miksowaniem związany, więc może następnym razem. A teraz coś, do czego będę używać mikrofalówki, także mam nadzieję, że będzie bezpieczniej. Serce mi wali, to ta kawa. Teraz będziemy potrzebować kubka, proszę bardzo, tylko wychodzę z lampy i już jest noc prawie, a to patrzcie, dopiero dwunasta pięćdziesiąt trzy. Wybrałam czarny kubek jak moja dusza, gdyż będziemy robić coś z czarnych Oreo. Słuchajcie, Oreo są koloru ciemnego, czarnego, bardzo czekoladowe i nie mogłam ich tutaj znaleźć. Znalazłam za to coś, co wygląda jak Oreo, przynajmniej kolorystycznie, a mianowicie Gerardy. Mamy tutaj y, Muffine Black. Muffine Black, nawet nie wiedziałam, że tak się nazywają. E, poszłam na kolor, to są też takie właśnie markizowe. Nie wiem, czy trzeba mieć Oreo dlatego, że mają jakiś specjalny składnik, czy po prostu tylko dla, te, dla walorów smakowych, ale y, przepis jest też dosyć prosty, a mianowicie trochę ciastek wpakujemy do kubka, zalejemy mlekiem i włożymy do mikrofalówki. Co to takie ciemne? To jest okap. Przy okazji w naszej kawulinie y, pęcherzyki powietrza pękają, ale dalej smak jest i przy okazji kocie włosy. Tu wyjadłam trochę wcześniej, to nie patrzcie. W przepisie było napisane cztery, cztery, gdzie jest? O, cztery Oreo. Te, patrzcie w ogóle jakie, podwójniaki. To nie wiem, raz, dwa, trzy, nie wiem czy cztery nawet wlezą tutaj. Dam na razie trzy, albo cztery, albo i pół, o! Wszystko zalewamy mlekiem. Nie wiem ile tego mleka na oko. O, bardzo dobrze. I rozdziabujemy wszystko widelcem. Robimy bełta. Widzę, że cała masa jest dosyć rzadka, więc dodam jeszcze tą końcówkę. Naszego bełta należy włożyć do mikrofalówki na siedemdziesiąt pięć sekund. To jest ponad minuta. Minuta dwa, sześćdziesiąt. Minuta piętnaście. No dobra, moment prawdy. Nie wybuchło, nie wylało się. Nic nie widzę.
Wygląda jak żyg. Dobra, spróbuję y, wymiocin, ale paruje, powiem wam, że... No dobra, wygląda brzydko. Słuchajcie, mamy dobry kąt. Kąt z podłogi jest najlepszy. I teraz patrzcie, to wszystko pokażę wam zbliżenie. Nie wygląda gościnnie. Gości tym bym nie uraczyła. Ojej, ale może smakowo jest wspaniałe. Powiem wam, że wygląda jak papka. Strasznie gorące, paruje. No, wiecie jak to smakuje? Jak niedopieczone ciasto. To jest mokre, gąbczaste, bardzo słodkie, ale jakby mi ktoś to podał, to ja bym się bała, że to jest niedopieczone, że się otruje i dostaję bólu brzucha. Strasznie dziwne, nie pasuje mi ta konsystencja. A z podłogi wygląda tak. Nie. Nie wiem, czy te Oreo mają inne właściwości, to wszystko by inaczej smakowało, wyglądało, może miało inną teksturę, ale niestety Gerardy się nie sprawdziły. Aczkolwiek jest słodkie. Dla zaspokojenia słodkich żądzy może być, ale powiem wam, że kawa jest sto razy lepsza. Zobaczymy po czasie. No już teraz nie wyglądasz tak dobrze. Ale bardzo dobre. Kawę polecam. Opłaca się miksować. Natomiast Oreo... Pff. Słuchajcie, a mi się ręka trzęsie. Jednak mocna kawa, wydarzenia w kuchni powodują, że jest stan przedzawałowy, także muszę kończyć się uspokoić, mimo że jeszcze dopijam. A ja teraz się z wami żegnam, pozdrawiam was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski, życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. I proszę bardzo, eksperymentujcie.